Siemka. Jakiś czas temu sprzedałem sobie pewną spółkę, bo było dwieście złotych profitu. I co? I bym kurde miał dzisiaj tysiąc czterysta złotych. Zamiast trzymać się planu, to skusiłem się na kilka procent, z tego względu, że nie jestem przyzwyczajony do większych cyfr. I te ostatnie dwa słowa mocno wrzucam w cudzysłów, ponieważ to subiektywne odczucie. Ale do brzegu. Ta spółka powraca do mojego portfela i tak, dobrze myślicie, zastosuję manewr kupuj na górce, sprzedawaj na dołku. Ale tak serio, mm, to mam teraz konkretny plan wobec tej spółki i już myślę, że będę się go trzymał mimo wszystko. No dobra, to tyle słowem wstępu. Zerknijmy, czy coś jeszcze zmieniło się od ostatniego odcinka. Dopłaciłem kolejne sto złotych, co daje już w sumie w tym miesiącu tysiąc czterysta złotych wpłaty. Portfel delikatnie odbił i powoli będzie zaczynać robić się zyskowny, o ile nie wydarzą się jakieś niespodzianki po drodze. Jeszcze szybki look na całą historię od początku i możemy przechodzić do spółek, jakie mam aktualnie w portfelu. Także uwaga, stali widzowie, za chwilę wypatrzycie, o której spółce mówiłem. Pamiętajcie proszę, że wszystko co usłyszycie i wszystko co zobaczycie w tym materiale to nie porada inwestycyjna. Pepsi cztery i pół procent zysku, Toyota pół procent zysku, Energy Fuels cztery procent zysku, Halliburton jeden procent zysku, Pfizer półtora procent straty, Oxy dwa procent straty, McDonald's cztery procent straty, Tesla pięć i pół procent straty, Diamondback trzy i pół procent straty, Neuca trzy procent straty, Witchen dziesięć procent straty, X T B siedem procent straty, Formas dziesięć procent straty. I powiem tak, jak wszystko się uda, to w sierpniu i we wrześniu będzie się bardzo dużo działo na portfelu, a więc polecam być na bieżąco. Partnerem odcinka jest X T B, a dzięki kodowi Determinacja możesz odebrać darmowy kurs na temat inwestowania i po takim kursie można na przykład skorzystać z konta demo w ramach praktyki tego, czego się dowiedzieliście. A konto demo też jest darmowe. No to teraz jaka to spółka, o której mówiłem na początku? Za te sto złotych, które wpłaciłem, odkupiłem Energy Fuels. I teraz najlepsze. Zobaczcie sobie wykres. Kupowałem mniej więcej tutaj po cztery i pół dolara, sprzedałem po pięć i pół dolara, a plan miałem taki, że co jakiś czas dokupię i trzymam kilka lat. Żeby ten kontekst był mięsisty, to dodam, że mówiąc kilka lat, miałem na myśli bliżej dziesięciu lat. A ja po miesiącu sprzedałem, bo, <laughs> bo ciężko mi było się pogodzić ze stratą, e, na Ethereum.
No i chciałem ją troszkę zniwelować. No, fatalny ruch z mojej strony i jak możecie zobaczyć, rynek szybko dał mi nauczkę, że po prostu nie można ulegać emocjom. To też nie tak, że to było złe, co zrobiłem, no bo koniec końców zarobiłem i, i to w sumie dla mnie sporo. No ale nawet jakbyś miał zarobić dziesięć złotych, no to i tak fajnie. Ale w tym wypadku boli mnie to, że nie trzymałem się mojego planu. No więc co dalej? Kupiłem celowo tylko za sto złotych, żebym miał z czego uśredniać. Będzie dalej rosło? No to super, dalej zarabiam. Będzie spadało? No to będę uśredniał. Ogólnie regularnie chciałbym dokupować tą spółkę, a przy mocniejszym spadku po prostu wlecę jak dzik w sosnę. <laughs> I no jest ryzyko, ale sami dobrze wiecie, że ja to lubię tak agresywnie. Zostaw suba i zobacz, jak sobie radzę. Do zobaczenia.